Witajcie, moi drodzy, na kanale Wymiatacz. Dajcie 200 subów, dajcie łapki w górę, dajcie komentarze.
Podjankowe.
Dzisiaj jestem na spacerku z pewnym bardzo starszym osobnikiem, z pieskiem Bartkiem, ja, czyli Wymiatacz. Idziemy w stronę lasków bukowych.
Tylko wrzosowego.
Słoneczko już dawno wstało. Jest godzina 8:20. Tak. Piękny poniedziałkowy poranek mamy.
Maślaki i kanie.
Wiadomo. Jeszcze trzyma pieskiem w ręku. W pysku, wiadomo. Tak. Idziemy drogą do lasków bukowych. Ptaszki cudownie ćwierkają. Piesek węszy. Tak. Wczoraj nazbierałem bardzo dużo pieńków. Tak. Byłem na grzybobraniu i się udało. Tak. No wczoraj też jak rano wstałem, to był prawdziwek w trzecim lasku, w drugim lasku bukowym i bardzo ładny jest short z niego, zapraszam na wszystkie shorty z grzybkami, niezwykłymi rzeczami, które znalazłem w lesie wczoraj. Zapraszam jeszcze na wcześniejsze shorty. Wbijajcie na moje słuchowiska, bo coś słabo wbijacie. Wiem, że lubicie shorty z grzybkami, ale słuchowiska też warto posłuchać. Bo są dobre, wiadomo. Tak. Jest cudownie, radośnie. Za chwilę odliczanko będzie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cześć, koniec pa, koniec pa.